Uważajcie. Tymi kołowcami. Bo jak mi zginiecie, to już ciężko będzie wyciągnąć tą bitwę. Ten kołowiec nie może się ten, czy co?
On utknął?
On stoi, on utknął, utknął!
On utknął.
Dobra, uciekł, już uciekł. Nieważne.
Mamy bicie na te. Mamy bicie! Ej, podjeżdżać wysoko. To.
Na traku ci.
Chief na traku.
One shot.
Nice.
Nice, zrobiłem.
Opona za zero.
Patrzcie, kołowiec bez kół, kołowiec bez kół. Dawajcie go.
Dajcie szybko środek.
Dajcie światło! To jest istotne!
Dajcie środek.
Dajcie światło na środek.
Macie.
Dobra.
Jeszcze, co tam siedzi?
277, 277.
Schowali się, schowali się.
Arta KD?
277.
Za głęboko.
O, luśnie bije.
No normalne chyba, nie?
Schowali się.
Kuksaniec! Tu, tylko... A, cofnął, nieważne.
Kowiec.
Dobra, jedziemy dalej, medami. Medami, medami jedziemy sobie. Ciężkie już tutaj niżej mogą sobie jechać. Ciężkie niżej.
O, dobrze, siadło.
Nice, brawo. Ciężkie nisko jadą sobie, dojeżdżają sobie dotąd.
Ciężkie?
Tak, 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 tak.
Oj. Średniaków i ciężkie mamy.
Oni się przeleją.
Macie, 277 wyjechał jak dupa. Klepać go. Chodźcie medami, jedziemy w ich las, zapuszczamy się.
Tu robią, tu robią.
Jadą zamek.
Widzę, widzę.
Na gąsce go postawiłem, chłopaki.
Możecie podświetlać ten środek już.
Już. Raz.
Arta KD.
Dawajcie. Tu dojeżdżacie sobie do środka, my sobie medami wjeżdżamy na kapa ich, kurna.
Oj, trafimy Leopard.
Trzy pierwsze kap, reszta musi wypychać.
Jedziemy i strzelamy w Leo, jedziemy i strzelamy.
Gąska!
Brawo, brawo. Hunter, Leper i ja na kapa, reszta gnać po arty.
Chiefa mamy potem jeszcze Petka.
Zamek padł.
Dobrze, dobrze, spokojnie. Reszta gnać po arty.
Dobra, to ja pojadę.
Ciśnij, Wiktor.
Zbyszek, cofnij się, cofnij się,
My tu ich zablokujemy.
Cofam się, cofam.
7 będzie chciał backupa.
Kołowiec.
Spotek się zrobił.
Kołowiec.
Ruszajcie się, żeby nalot nie dostać.
Cofaj się.
Tak właśnie.
Asasi, chodź za stodołę, za stodołę.
Tak, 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 właśnie. Nie za stodołę, bo arta może. O właśnie.
Dobra, Arta KD, Arta KD, zdekapowali już.
Patrz, stąd nie mają bicia. Ej, chłopaki, stąd nie macie, stąd nie mają bicia, tak jakby.
Dobra, okej, macie Artę.
Nie strzelajmy, nie strzelajmy z kapa po prostu. Będzie najprościej.
Uwaga, 5 sekund.
Nie, żeby nie blindowała przypadkiem za tą stodołę. O właśnie.
Nie ma arty, nie ma arty już.
Nice.
No dobra, ale nalot szedł za stodołą. To było bez sensu trochę. Dobra, koniec.
Ale chodziło mi o linię stodoły.
A, dobra. Chyba że tak.
Ten, że centralnie za stodołę.
10 punktów kapa.
Nie, nie. Chodziło, że byliśmy zasłonięci przez stodołę.
Wiecie jej polosowało? 895.
To mi 900 wczoraj E3 polosowało.
A to RNG dokupiłeś chyba na tego dzika. Nie, takie coś masz nagrać, takie coś ustawienie, to mi się podoba.
Michu, trochę za wysoko na zamku żeśmy stanęli.
Wiecie ile do przodu? 84.
A ten nalot coś wam pomógł, czy nie? Na zamku.
Nie, pojechali po nas jak...
Co potrzebne?
Ja bym wam bardziej pomógł, ale mnie zaczął EBR w dupę bić.
Kopalni do 400
Wiecie co, kołowca na pewno nie, kołowca zmiana.
Dzika też zmieni?
Tak, dzika też zmień.
Co chcesz grać, Afaki?
Nie chcę CGCK, wiesz. Nie, jakoś tak mnie nie jara. To samo co wcześniej zagrajmy, w sensie więcej medów bym potrzebował, tak.
Górkę? To TVPK z tej strony możesz spokojnie wziąć.
Tak, właśnie.
No,
Bata, czy nie?
Nie, bat nie, za długo ładuję. Rafał, weź TVPK. Raz, dwa, trzy. Tak, Chieftaina Hunter jak najbardziej. Tak, trzy super konie jak najbardziej.
Gdzie TVPK na środek?
Nie, TVP będzie stać sobie w tym miejscu tu.
Na jednego czy na dwa?
Jeden, tylko jeden.
Bierzesz tam Rafał i Szwedzki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Rafał,
To jak? Raz, dwa. A, bo 430 U, nieważne.
pierwszy magazynek zwykłych sobie załaduj. Będziesz miał wszystkich bokiem.
Ja tylko jadę na APC-rach.
No, bo będziesz miał bokiem i mogą w traki wchodzić.
Nie, ja wiem, dlatego mówię, że tylko APC-rem, bo zwykłym kumuletem mi nigdy nie wchodzą.
Kumulaki tylko multinop używa.
Ta strona jest lepsza, szczerze. Mi się lepiej gra.
Ale chyba na tą stronę szybciej się wjedzie na tą górkę.
Tak.
Tu mamy pół kratki bliżej.
Niby jest zbalansowana mapa.
Patrzymy, co oni tym razem wykombinują.
Ale to nie oznacza to, że jeżeli ktoś ostatni jest, że ma wjeżdżać.
No, to prawda.
Jeżeli oni wjeżdżają, wszystkim wjedziemy. Natomiast jeżeli nie wjeżdżają, to ostatni czołgi nie muszą wjechać na siebie.
Obstawiam 50%, że też pojadą na górkę.
Nie jadę na górkę.
No, bata sobie wzięli. No.
Zagrają górkę, zagrają na pewno górkę.
Jadą na górkę, mają LTki.
Mają dwa lajty. Dwa lajty na górkę pojadą, na pewno.
Dobrze, tak jak mówiłem, TVP tutaj. Isy siódme, Superkoń i Chieftain. Tu sobie gracie na wieżyczkę. Postawiać się, żeby ten CGC was wszystkich wiecie, w kupie, żebyście nie stali po prostu. Reszta pchamy się na górę. 430 U, jak nie wiadomo, to się nie pchać też, co nie? Raczej nie wiedziecie, ale może się uda.
Oni chyba oni zagrają.
Ja jestem pierwszy.
Na farcie się uda.
Ale mają tylko trzy medy, które są szybkie, więc resztę zdążymy przesnajpić.
Wiem.
A, ciśniemy szybko.
Trzy medy i Batchat, który nie zdąży się doładować.
Ale reszta jest wolna.
Nie zablokowali przy wjeździe.
Do lewej, do lewej, chłopaki, żeby się nie zablokować tutaj. O właśnie, Herflik już się zablokował.
Już jestem.
Dobra, jedźcie, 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 nie zatrzymujcie się.
Nie
Jeden, dwóch zginie, to jest pewne. Nie zatrzymujcie się. Musicie wjechać. Wszystkim.
Dawajcie. Nie zajmują nawet już, tylko się... Jedziemy! Ej!
Jeden może ich zablokować, jeden może ich zablokować.
Nie, jedziemy, ej! Nie, bo oni zbytnio nie chcą wjeżdżać, po co mam czołg marnować jeden?
Dobra, dawaj, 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 dawaj. W opór wszyscy.
Dobrze jest, dobrze jest. W opór, w opór.
Trak, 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 trak.
Mały
Jednego.
Nie cofać się. Herpik, nie cofaj się, kurwa.
Kurna.
Wbijajcie!
SLT.
Róbcie te LTki.
Robimy.
Małe W, LTK.
O!
Masz tu.
Ja ładuję.
Lighty.
Fokus, pany, bo przegramy.
Wale.
430
430 kończy ktoś? Nice.
Pitka wywalił.
Gnęb te lighty.
277.
Dajcie może to ciężkimi.
Na gąsce.
Kurwa,
Kończy ktoś?
O, dobrze.
Sasik, chowaj się.
Tak, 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 już.
Plecy.
Wjeżdżać tu, wjeżdżać tym. Kto mi tam ma kurna 140?
Mamy
Dobiję go, dobiję go.
Dajcie ci w tajny, dajecie ci w tajny.
Wjeżdżać, tak, wjeżdżać, wjeżdżać, wjeżdżać. Czemu nie stać mi tu, tylko wjeżdżać w to, no.
Michu, dajesz, wjeżdżaj.
Róbcie tą górkę.
To się
Mamy awka Pitka.
Kto tym medem nie wystartował?
Ja ginę, Górka ginie,
Wiktor, Motys, poradzicie sobie. Macie następnego Chieftaina w razie czego, jak zrobicie tego pierwszego. Nice. I róbcie sobie tego drugiego.
Podjedźcie, na blisko.
Zasłoń go! Maćko, daj sobie spokój.
Maćko nie.
Nie cofaj, zasłoń go, on jest na traku.
Motys, Chowaj się za mną.
Matko czekaj, Matko czekaj. Herplik ma gąskę. Matko czekaj. Czekaj, Matko.
Teraz.
Herplik, Herplik.
Nie mam naboi.
jedź na niego. To nic, ale musisz przyjąć, jedź po prostu.
A to tego,
Po prostu przyjmij pechę. Przyjął chyba, nie? Nie przyjął.
Może ktoś cifem?
Tak.
Odbija, gąsienicy self.
Jadę, jadę, jadę.
O, Mingo. No.
Conqueror mnie ściągnął Arta. Uważaj.
Teraz.
O kurde.
Dawaj, poradzisz sobie, Wiktor.
No tak średnio.
Maćko, trzymaj się.
Pitek się obudził, dobra, jest git.
Super. LTK,
Jest git.
Nice.
Gdzie mnie
Dawaj, Pitek, bata.
Kurwa, ale tego tutaj jest.
Teraz tak.
Na pewno jest.
Ja za dwu na chwilę.
Nie wyjadę.
Nice.
I part. Uważaj, Wiktor, na
Rafał, ile zrobiłeś TVP-kiem?
Za 300, ale blokował mnie ten bat.
No, i tak dobrze.
Mało.
No wiem, że mało, ale i tak dobrze.
Ja przyjmowałem cały fokus. Jeszcze stanąłem bokiem, to 430 nie mógł jechać.
Arta KB.
Zobacz, mnie wysadzili zaraz, więc... Jeśli mnie wysadzili, najpierw podpalili, potem wysadzili.
Nie, ale słuchajcie, pomimo wszystko, wszystkich podpaleń, wysadzeń było ok. To trzeba, musieliśmy po prostu to zrobić.
No.
Musieliśmy tak jechać. Na chama. Nie było innej drogi.
Oni się zawahali.
Oni to samo zrobili.
430 ustanąłem.
Tak, ale oni się zawahali. Widziałeś, co te 140 i te 907 zrobiło?
Tak, chwilę stanęli, to racja.
Tak.
No i później dopiero wjeżdżali, stracili prędkość, no i nie wjechali przez to.
Dlatego powiedziałem, że jeden mógłby tak zrobić, że po prostu na hama im stanąć bokiem, wtedy mieliby problem.
Tak, tylko w momencie, gdy oni rzeczywiście tak stanęli, straciłbym jeden czołg.
No tak, ale w sumie jakbyś to zatrzymał, to tył Conquerory mogłyby jeszcze pechy zrobić, wiesz?
Jestem.
Ruinberg. Jeszcze pewnie tutaj będą się, kurczę, bronić, kurczę.
Co trzeba?
Jaki
Obrona Częstochowy raczej.
Jednego kołowca?
Tak, Seba, chcę CGCK.
Jaki czołg?
Kołowca czy nie?
Nie, kołowca nie.
Zmienić?
<laughs> Tak, C, już wam mówię. Konie i nie chcę w ogóle. Chcę twarde czołgi.
Dzik.
C, tak, dzik może być.
Polak jest okej.
Polak jest ok, jak najbardziej. Isy siódme, Polak, nie za dużo E-trójek też, co nie?
Trójkę? Dobra, biorę.
Zostawić czy zmienić?
Może wziąć. E-trójki jest okej.
Możesz zostawić Zbyszek.
Oni będą mieli problem przebić.
Tylko wiesz co, oni pewnie będą grać kampę, to
Tak, ale E-trójki mimo wszystko, co by nie było, to one dadzą sobie radę.
Niektóry na golda nie dać.
Słuchajcie, jak będą grać kampę typową, to Seba powoli będzie sobie strzelać i to rozbijać, po prostu z arty. Musimy się nauczyć na tej mapie cierpliwości.
Potrzebujemy też Assassin jednego meda.
Leper, weź mi Tak jest, właśnie Leper na 140.
Jeden med musi być.
Na 140, więc dobrze będzie.
Zmieniać czy zostawić?
Nie, zostawić, zostawić.
Jeden nie za mało?
Nie, jeden jest tylko po to, żeby w akademiki
Nie.
Wojtek.
pojechał.
No.
Akurat coś się wychyli, to dostanę kilka strzałów.
O ile nie będą grać tej kampy, co nie?
Małe W?
No, na tyle ciężkich, szybkich czołgów,
Rafał, ty
Małe W.
że...
Rafał, ty bijesz ze zwykłych czy ze złota?
Wywaliło go?
Rafał?
Małe W jesteś?
Wywaliło.
Wywaliło go.
Rafał, ty bijesz w mieście ze złota czy zwykłe?
Macie tam full skład?
Najemników.
Nie, właśnie potrzebujemy szybko.
Jesteś Rafał?
40 sekund.
2 minuty nie zdążę.
Nie, nie chyba na nic.
Najemnika byle jakiego, kurde, o ile zdążę ten najemnik.
To teraz słuchajcie, oni będą mogli atakować, jak będziemy w 14. Chociaż chuj go wie.
Przy 15 sekundach puszczaj.
Kurna, nie zdążyłem.
Ale my rozbijemy, spokojnie. Cierpliwość i rozbijemy to. W 14 też damy radę. Puszczaj to.
Tak, już nie ma co czekać.
Ostatnio daliśmy radę w 14.
Damy radę.
Ale była inna mapa.
Wrócił.
Słuchajcie, nie wywalcie się nikt. Cierpliwie kolega koło kolegi, damy im radę.
Koronawirus.
Grają na kampę.
Nie, grają na atak akurat.
Koronawirusa gra.
Akademiki i środek.
To nie jest kampa.
To nie jest kampa, tak, to jest atak.
atak.
Kampa to bym się jest.
Kurna. Niedobrze, fest.
Środek zagrają i...
Tak.
Tam nie dam rady w akademika.
My nie dojdziemy.
Teraz tak, mamy 260, mamy 277. No, spróbujmy, kurczę.
Przejechać tu, kurde, no spróbujmy. E trójki, dziki. Kurna, nie mam obrotowych. 140 też. Reszta niech się rozstawi po tych kątach, kurna, no nie zbytnio zagrać.
Słuchajcie, jak się któryś ciężki zatrzyma, to będziemy w dupie. Bo tu kilka czołgów dojedzie, ale reszta, te tepeki to muszą cisnąć. Co by się nie działo. Po prostu przytankować, bo my wjedziemy na środek i będziemy mieli ciężko.
Jadą.
Jadą i my też nie możemy ich dać Nasze okienko.
My też. Fokusujemy.
Trzeba zablokować. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Pierwszego.
Fokus, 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 fokus. Fokus. Ja chcę widzieć fokus. Strzelanie i fokus.
Przytrzymać, przytrzymać to. Jest super, jest super.
Widzę.
Nie po swoich.
Obiekt, Obiekt,
Obiekt.
Na nalot uwaga, na nalot.
Obiekt. Musimy... Dawać, dawaj, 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 dawaj. Fokus. Dobijamy.
Nice.
Rejkowiec jedzie.
Lecimy dalej, lecimy dalej.
Uważaj.
Wiem, widzę, że jedzie.
Dobrze, Cisnąć dalej, cisnąć to dalej.
Cisnąć, ej, wszystkim cisnąć. Jak jedziemy, to wszyscy. Już.
Wiozę HP.
Nalot KD będzie zaraz.
Musi ktoś
Jedziemy.
Sorry.
Jedziemy do przodu, chłopaki, bo nalot zaraz leci.
Dawać.
Dawać, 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 dawać.
Jest okej. Tylko
Tak, jest okej, jedziemy, ej.
Wiecie, wiecie. E-trójkami to w chuj wiecie.
Właśnie to robimy, Chieftainy wybijamy.
Się cofa mi ten.
Dobijcie.
Jedź, Zbyszek.
Jadę, bo mi się cofa, widziałeś.
Jechać. Cały czas jechać, panowie.
WZT, WZT, pechy, po kolei WZT. Obiekta WZT. Dzika.
Dobra, ja mam magazyn.
WZ, dobiję, dobiję WZT.
Dzika,
Dobiję WZT, dobiję WZT.
Jest 140.
Nie marnujcie pechy, okej.
Dobra,
Nice! Brawo!
dobrze jest.
Obiekta, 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 obiekta.
Dobra, moment.
Tą 140 dojść do Seby.
Pany, nie rozluźniać się, gramy dalej.
Ale ten dziki jak gram, taki fajny dźwięk odbijania słyszałem.
7, panowie.
Jadę w akademikiem,
Dobra,
Tak, to odpuśćcie na tu trzy, tu chcę widzieć na tą 140.
Ja już jadę, ja już jadę.
Brawo, tu ja go biję, dzika.
Ja ma to się za mnie jakoś.
Trzeba jak najdłużej przeżyć.
Potrzebuję pomocy kogoś.
Kurna Seba, czemu ty jeszcze żyjesz?
Co się za mnie.
Źle ci?
Ja mam magazyn.
Ja mam dzika bokiem, ja go biję.
O, odpadła.
Ja mam ten, ja mam Amoraka kuksaniec.
Wysadził mnie jeszcze na koniec.
Mausa skończcie, ej.
Położę ci pechę pewnie.
Nice.
Dobra.
No kurwa, jak to przebiję. Przebiłem.
Właśnie, 140 miałeś.
Czekaj, Rafał, kurwa.
Dzięki.
Seba czekał na ciebie.
Ja go
Dobra, wy tam kończycie.
Bez zrozumienia, ale dzika bijałem.
Nic nie mogę przejść
Dzięki.
Wiedźcie na kapa tam.
Nie, skończcie tego kołowca.
To
Kończcie tego pierdzielonego kołowca, kurna, nie chcę go widzieć nawet.
Dobrze mu tak się zachoił.
O, minął.
Nie, nie lubię kołowca.
No niestety mnie tam nie ma, więc nie ja.
No.
Jak kołec mnie bije, tego nie lubię. Jak jestem swoim kołowcem, jak bije kogoś, to lubię.
Ale powiem wam-
Ja cipy obijam i te 140, dlatego się przy tej skarpie zatrzymałem tam na środku.
Powiem wam- Ale brawo, brawo za to, cośmy zrobili.
I oni do mnie nie strzelali, a ja się skupiałem, że cel obijać.
Bo nie, to było bardzo dobrze. To było super zagrane.
No ja na początku 700 dostałem.
Dobrze się medem ustawiłem i tam obijałem cele.
To było idealnie zagrane to, co oni zrobili.
I cipy się cofały. Które mało nie odbiłem na nich.
Wiesz co? Powiem ci tak, jak wrzucę to powtórkę z tych dwóch ostatnich bitew, zobaczysz, jakie mi wchodziły, a gdzie miałem celownik.
O, dzień dobry, kurde. Dwa kołowce.
Ja ostatnia bitwa.
Dobra, ja biorę.
Dwa kołowce, CGC, to już chyba.
Zmienić?
140, 277, 430U, E1 STRV jak najbardziej.
Mogę?
O, dzień dobry, Nikodem. Co, Rafał, możesz co?
Mam całkiem niezłego STRV-a.
Kurczę, bo mam dwa w tym momencie, a Nikodem zbytnio nic nie ma oprócz STRV-a.
Dobra.
To jakbyś mógł wziąć coś innego.
Nie gra, nie gra. Dobra, zostaje 260.
Weź mi 260.
Ja?
Mam 260.
Nie, Nikodem zostajesz na STRV, tak 277 jak najbardziej.
277 może
Ile mam medów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mało medów. Jeszcze potrzebuję ktoś, żeby zszedł.
Asasik, którą stronę gramy?
Ciężkiego.
Asasik, którą stronę?
Górę.
Górę.
Górę, ale nie, którą stronę chcesz ty grać?
Ja zielone chcę grać.
Las?
Tak.
Tak.
Las, dobra, to czyli lepszy.
Na las to dużo medów raczej.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Rafał, zmień jednak na Sterfała.
Panowie, pamiętajcie, jeżeli gracie przeciwko Chieftainom, dajcie im się wychylić bardziej.
No tak, bo kadłub mają miękki.
Albo w nich po prostu wiedźmy.
Tak, to też.
Albo.
Mamy artylerię, ja bym, jak nie będą mieć arty, to wiecie.
Ja bym Mamy i dwa
Ale Asasik, nie możemy grać na wieżę z chieftainami, bo to jest, źle się kończy.
Tak.
Wiem, zdaję sobie z tego sprawę.
30 sekund i one zrobią
Na płaski i to jest do niczego
Słuchajcie, po to mamy STRV-y, żeby one strzelały, prawda?
Ale jeżeli Chieftainy zagrają na wieżę, to nawet STRV nie da rady.
Nic mi nie zrobi.
Wystarczy, że się cofniecie.
Uwierz mi, że jak oni zajmą sobie miejsca na wieżę, to mi się wydaje, że oni wyjadą. Mogę się mylić, ale to jest moje zdanie.
EBR
Wierz mi,
Może być- Może być też kampa, zaraz zobaczymy.
ustawiam się na wieży, to nie trzeba podjeżdżać.
Może być też kampa.
Tak?
To przy kampie mają przejebane.
No właśnie. Też można poczekać.
Pamiętajcie, cierpliwość. Jak nie macie pewnych nie wyjeżdżajcie głupio.
To tutaj dokładnie tak jak gada.
Ja Arton czekałem i wyczekałem przeciwnika.
Macie wczoraj na Ensku próbę, że tak powiem, waszej cierpliwości. Wyszła bardzo słabo, więc dzisiaj
Oszczędzać HP.
trzeba poprawić to.
To?
Na słowo oszczędzać HP chowacie się za winkiel, nie pokazujecie się. Po prostu.
Nie pokazać
CGC.
Mi się wydaje, że tego
Sporo chieftainów, nie ma problemu.
Seba zostawił specjalnie dla ciebie go.
Dobrze. Standardowo STRV do tyłu tutaj. Obydwa kołowce, nie, sorry, jeden kołowiec tu, drugi kołowiec tu, niech mi pojedzie. Tu. Medami w pierwszym momencie stańmy sobie gdzieś, nie wiem, tu, żeby kołowiec nas tylko nie wyświecił, nie dajmy się wyświecić. Ciężkie tu, ciężkie tu.
Asasik, wiesz co, te dziki wzięli po to, żeby pusznąć.
No,
To będzie pierwszy ruch. Puszną razem z medami i chieftainy będą dokładać na wieżę P.
Przepuśćcie
Zniszczcie ten domek, tu, na kapie. Po strzale,
W ruchu, w ruchu. Macko, sorry.
żeby was kołowiec tylko nie wyświecił.
Oni Musimy się pod takie mocne przyjęcie ustawić.
Medami, uwaga.
Tam dwa
Oho.
EBR to chuj, EBR to sobie robią swoje.
Kurwa.
Zajmujemy zielone, wszystkim zajmujemy zielone. Jedziemy, przodem, medy też.
Leciał we mnie na pełnej.
A oni tam to
Te STRV będą, tak. STRV-y.
Wiesz co,
Kurwa, nie mam jak. Jeden ciężki, tu, za domek.
Zostanę chieftainem.
Kurwa. WZ-ka. Kołowcem gnaj na artę. Gnaj na artę koło.
Nie, oni zabezpieczyli to, zabezpieczyli artę, nie warto.
Ale oni jak wjadą tu, gdzie stoimy, to jak oni wjadą na kapa, to jest bicie.
Medami Puszujemy, medami puszujemy przez środek. Kurna, pierdzielę to, jedziemy. Tak, STRV tak przestawić się.
Jedziemy medami w plecy.
Patrzcie.
Asasik, tu już coś mają.
Dobra. Strzeliła, robimy WZ-kę.
STRV-ami uważajcie, bo ja dostałem spota
Na gąsce.
Poprawiłem.
chieftainem już.
Ej, ten dzik ma autyzm?
Poprawiłem.
Dobijam.
Kto kończy WZ?
Jedź kowcem.
Nice.
Nice.
Chiefa mamy bokiem. STRV-y.
<laughs> Nie trafiłem.
Dostał.
Nie trafiłem.
Trafiajcie, trafiajcie, będzie okej.
Tylko cicha to zaraz wjadę.
Uwaga na naloty, jedziemy cały czas medami. Jedziemy, odciągamy tą stronę.
Słuchajcie, STRV-ami ja wam podjadę troszkę dalej.
Patrzcie, mamy dzika jeszcze. Mamy dzika. Zjedzmy tego dzika, chłopaki. O kurna, dobra, nie, Chieftain.
Bądźcie gotowi.
Chieftain co wjecha.
Czekaj, nalot idzie. Poczekajmy na nalot.
Ale efekt specjalny z szału.
Widzi...
Podjeżdżamy wszystkim, domykamy.
Daj! Traka po prawej.
Uważaj, kołowiec jedzie.
Nie trafiłem.
Wiktor! Kurde, przejechał.
Mocy.
Wiecie, tak, wjeżdżamy medami tu, wszystkim wjeżdżamy.
Podjeżdżajcie SRV-ami, ja pikuję.
Rewolwer.
Te czołgi niech domykają stąd, te czołgi stąd. I z 7 tu Progetto. Domykać z drugiej strony.
Odsuńcie się tego Chieftaina.
Kończcie, bo
Słuchajcie, grajcie na czas, grajcie na czas.
430.
My domykamy to. Domykamy tą stronę. O kurwa.
Jest dobrze, jest dobrze.
Chieftain na dobicie. Kto kończy?
Ja dobiję.
Dodam ci, dodam ci.
Gramy na kadłuby.
Tego 430 się skupcie, bo was ze snajpy robi.
Nikodem spokojnie, ja jeszcze robię pechy.
Kołowiec?
Pomagam, Maćko.
Cofnij, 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 będę cofnij, cofnij, będę
Zaraz go zabiję tego jednego. Mów, jak ci przeszkadzam. Mów, ale mów!
No mówię ci, cofnij.
Tylko mówcie sobie, kiedy kto co dobija.
SCB1.
Aj, powiem ci, że patrzę bardziej na mapę niż na ten.
O, wysadziłem go.
To ładnie weszło.
Perma mam.
GG. Koniec.
Takie strzały są potrzebne czasami.
To ładnie dostał.
A ja 433, 200 na luzie tak jadę.
Ale te chipy to były takie trochę głupie, nie spodziewały się tego za szybko.
Ej,
No.
Dopaść padalca.
ja nie wiem.
Nie myśleli, że będziemy bardziej kampić, bo te starfały.
Odwróciłem uwagę, a reszta jechała po to.
Masz na plecach.
Wiecie co, oni chcieli sobie przejechać tą stroną, bo przecież tam dwa czołgi przejechały sobie. Tak naprawdę.
Ja mam pytanie, ej.
My sobie po kolei ich jedliśmy przecież, no.
Tędy wyjechał dzik, stanął tutaj, odwrócił się do nas do Chieftaina i STV w dupą i zaczął jechać w tą stronę. Dzik dupą do nas.
Ups.
Zostawcie go!
Nie
Nie spodziewali się, że tak szybko podejmiemy decyzję.
Kurwa.
Ej, Puerta jedzie, ej, Puerta jedzie. Rafał, no ale
Anta, nie uciekaj mi.
trzeba.
On jedzie pełną parą na mnie, weźcie, jedźcie w moją stronę.
700.
Jedzie pociąg w pierdzielu.
Czyli co, kopujemy?
A ja jechałem tym, Jak kołowcem tym 430 teraz.
Tak.
Ile ładujesz jeszcze?
Tylko ten zostaw się.
Ja sobie normalnie na luzie teraz jechałem 430, niczego się nie bałem.
No, no i o to chodziło przecież, no.
No, on się
4, 7,
Żeby jechać cały czas tymi medami, no.
Lufą kręcił. Widziałeś?
Jest, jest, jest.
Jest, STRV.
A te Chieftainy to jest szrot.
No chujowo zagrały.
No, nie wykorzystali potencjału. Ej, ale ja się rozkminiam, dlaczego dziki.
Dobra, ja kończę.
Ej, ja rozkminiam, dlaczego dziki się ciągle nas dupą do mnie i do Rafała odwracały.
Dobra, ja kończę, jakby co.
Bo będę miał
Nie, ten jeden walił w środek, ale ten pierwszy to nie wiem.
Nie, słuchajcie, no. Dobrze Rafał mówi.
Ale naprawdę-
On nie stał jakoś głupio, on stał do środka scelowany, ale się nie spodziewał, że dwa STV stoją.
ale ten drugi- Ej, ten drugi dzik podjechał do tych domków najbliżej naszego.